Bo skończy się tak jak przed chwilą mnie. Czy pani to rozumie?
Brak! Gardło mi pan zaaresztuje?
Czy pani rozumie, jak do pani mówię i proszę?
Struny głosowe mi pan zaaresztuje. Mam zgłoszone zgromadzenie.
Czy pani to rozumie?
Na terenie miasta stoję.
Czy wie pani, jak to się za chwilę skończy, tak jak mówię, no po co to?
Na terenie miasta stoję.
Ale po co to pani?
Na terenie miasta stoję.
Ale po co pani to?
Proszę.
Proszę bardzo, mówię. Będziemy tak cały czas rozmawiać, mówię, no.
Mam zgodę na zgromadzenie. Mam zgodę na nagłośnienie.
Proszę pani, czego pani nie rozumie? Czego pani nie rozumie?
To pan nie rozumie.
Ale czego pani nie rozumie?
Pan ogranicza moje wolności obywatelskie.
A pani ogranicza pani moje, mówię, i tak będziemy, mówię, tak proszę pani, i tak będziemy rozmawiać.
Do widzenia. Nie, proszę pana, nie. Pan ogranicza.
I tak będziemy rozmawiać ciągle i to samo, mówię, no. Ja mogę pani nawijać cały czas.
Zaaresztuje pan moje struny głosowe?
Ja cały czas pani mówię, mogę nawijać, mówię cały czas tak jak pani.
Zaaresztuje pan moje struny głosowe? Dobrze.
Ja cały czas mówię, a pani tego nie rozumie.
Niech się pan ode mnie odsunie na półtora metra.
Ale, ale pani tego nie rozumie, tak?
Bardzo proszę. Bardzo proszę na półtora metra się odsunąć.
Ale pani tego nie rozumie. Ale pani tego nie rozumie.
Bardzo proszę odsunąć się.
Ale pani tego nie rozumie.
Nie, nie rozumiem.
Ja też nie będę rozumiał tego, co pani mówi, rozumie.
To znaczy, łamie, ma, łamie pan przepisy.
Bo pani nadal daje, nadal pani tego nie rozumie.
E, słuchajcie, pan policjant łamie przepisy covidowe.
To tak samo ja, tak. A pani gdzie ma maseczkę? Pani też nie łamie przepisy COVID. No i to jest to samo, no na takiej zasadzie, no.
Proszę pana, jeśli jest półtora metra, a tyle było między nami, to ja nie musiałam mieć maseczki.
Ale na takiej samej zasadzie. Ale rozmawiamy na takiej, ale rozmawiamy, rozmawiamy na takiej samej zasadzie, mówię.
Pan do mnie przyszedł, naraża mnie pan.
Rozmawiamy na takiej samej zasadzie, mówię, no.
Proszę się ode mnie odsunąć.
Naprawdę.
Bo ty mi to wszystko ukradli.
Mam zgodę na nagłośnienie.
A ja mam zgodę na to, że mówię z wami rozmawiam jedno i to samo. Do was nie dociera, widzę, no. Ciągle jedno i to samo, no.
To pana też nie dociera.
Są
Ciągle jedno i ciągle jedno.
To działa w obie strony.
No działa to to samo sobie pani odpowiedziała.
złodzieje!
Ciągle działa w jedną i to samo stronę, no.
Złodzieje!
W jedną i w drugą stronę, no.
Będę krzyczeć, ale od sześciu lat popieracie, wspieracie i prześladujecie nas na rozkaz tego zasrańca z Żoliborza.
Pani nie prześladuje.
To pani poczyta, to pani sobie sprawdzi.
Nie o to chodzi. Chodzi o to...
To pani sobie sprawdzi, jak mnie nie
Dobrze.
Ale nie
prześladujecie.
Chodzi o...
krzyczy pani, bo to
Będę, bo mam ochotę. Mam jeszcze na tyle wolnej woli, że będę krzyczeć kiedy chcę i ile chcę.
no. No to raczej bym polemizował z tym, no.
I nie potrzebuję pozwolenia ani zakazu.
Pani niczego nie rozumie.
Możesz w ogóle nie gadać, bo i tak cię nie słyszę.
Chodzi o to...
Nie słyszę cię w ogóle.
Widzi pani, ja podchodzę do pani z szacunkiem i z kulturą.
Nie słyszę, a ja do ciebie nie podchodzę z szacunkiem, bo do żadnej pały nie podchodzę z szacunkiem.
Widzi pani...
Sprzedając się mundurowi, przestałaś być człowiekiem honoru.
Nie sądzę.
Nie ma sensu, mówię, bo to widzisz, poziom kultury świadczy, mówię i tyle, no.
Tak, po sześciu latach przebywania kontaktu.